Unio Europejska, obudź się wreszcie. Obudź się i zrozum, że dzisiaj jest czas na działanie, a nie tylko na czekanie na to, aż ktoś inny zadziała. Brońmy tego, co wypracowaliśmy. Umiejmy opowiedzieć o tym tak, żeby stało się to dla ludzi bardziej atrakcyjne, bo opowiadające o dobrobycie i bezpieczeństwie, niż strach, którym próbują nas zarazić i którym manipulują różni wielcy tego świata. Wolność, solidarność, godność to są wartości europejskie, wypływające z naszej chrześcijańskiej historii. Nie możemy teraz z tego abdykować. Mamy te wartości promować, mamy je chronić, nie chować. Na nich powinna być oparta polityka inwestycyjna, bezpieczeństwa, rozwoju dla Europy, dla Polski, dla mojego Białegostoku. Inwestycje, energia, bezpieczeństwo, europejskość. To są te cztery drogowskazy dla konkurencyjnej i dumnej Europy. Dla Unii Europejskiej, która głęboko w to wierzę, będzie największą gospodarką świata.